Witam, to jest mój nowy projekt. Jest to e, sterownik głowicy zrobiony na U S M zero jeden. Tu jest U S M zero jeden, dwa moduły Bluetooth H C zero pięć, które łączą ze sobą układ wykonawczy i zadajnik. Układ wykonawczy jest zrobiony na S T M trzydzieści dwa F jeden. Generuje on sygnały P W M, które sterują mostkiem H, które następnie sterują dwoma silnikami. Jak widać, tutaj dioda szybko miga jest niepodłączona. Połączymy teraz zadajnik i na zadajniku wyskoczy kalibracja. Po kalibracji przechodzi do trybu pracy. Ok, jak widać, moduły Bluetooth są połączone. Mo- można teraz ruszać silnikami. Tutaj jest joystick. Możliwa jest również regulacja maksymalnej prędkości. Zmienimy teraz na czterdzieści procent. Ok, ruszymy. Jak widać, silniki ruszają się wolniej. Wrócimy do poprzednich ustawień. Ok, silniki się ruszają. Można też zmienić rampę. Ustawimy rampę na, na przykład na siedem. Wtedy silniki będą startowały wolniej. Mniejsze przyspieszenie miały. Ok, to jest mój nowy projekt.